Cześć, Darek Napora. Dzisiaj 26 odcinek codziennego vloga. I w dniu dzisiejszym chciałbym nawiązać do sytuacji, która miała miejsce w jednej ze szkół, w których prowadzę zajęcia języka angielskiego. Poszedłem tam z moim synem i jest to o tyle ciekawe i wyjątkowe wydarzenie, że mój syn nie chodzi do szkoły, jest w edukacji domowej i w związku z tym patrzy na szkołę bez takiego przyzwyczajenia, z jakim przychodzi tam większość dzieci i dorosłych. No i kiedy weszliśmy do sali, w której prowadzę te zajęcia, zobaczył ustawione tak tradycyjnie stoliki i krzesła. No i z takim zdziwieniem zapytał: ej, ale czemu ktoś tak dziwnie poukładał te stoły? Przecież wszyscy sobie zasłaniają i w ogóle się tutaj nie da rozmawiać. Bez sensu. No i dlaczego o tym dzisiaj wspominam? No po pierwsze, po tym, kiedy podzieliłem się tą refleksją mojego syna na fejsie, to rozgorzała wielka dyskusja, między innymi o tym, czy jest rozsądne, aby nauczyciel brał na siebie ryzyko tego, że dziecko zrobi sobie krzywdę w trakcie drogi do toalety i z powrotem. I to jest bardzo ciekawa dyskusja. W sumie mam nadzieję, że rozwinie się ten temat, bo ja nie znam, szczerze mówiąc, żadnej historii, w której to dziecko zrobiłoby sobie krzywdę i z tego powodu nauczycielowi postawione by zostały zarzuty jakiekolwiek. O skazaniu zupełnie nie słyszałem. Natomiast ja dla siebie z tej rozmowy z moim synem wyciągnąłem taką myśl, którą chcę zabrać ze sobą na konferencję pod tytułem Szkoła działaMY, która odbędzie się 15 i 16 czerwca w Łodzi. I jadę tam z taką intencją, czy z takim pomysłem, że chciałbym porozmawiać o tym, co w szkole każdy z nas może zrobić. Czasami to są naprawdę drobne zmiany, które każde dziecko, każdy rodzic, każdy nauczyciel mógłby wprowadzić, żeby ta codzienna egzystencja w warunkach szkolnych była bardziej znośna. No i ja chciałem po prostu o tym porozmawiać. Co w ramach istniejącego prawa, w ramach istniejących przepisów, w ramach istniejącej liczebności oraz struktury organizacyjnej w szkole można zrobić, żeby po prostu było lepiej, łatwiej, no i przyjemniej po prostu wszystkim zaangażowanym stronom, zarówno nauczycielom, jak i rodzicom oraz dzieciom. To tyle na dzisiaj. Bardzo króciutkie nagranie. Życzę Wam dobrego weekendu, no i do zobaczenia już jutro. Pa!